No tak, tak, zapraszamy. Tutaj proszę usiąść. Tak, tak, tak. Tutaj zobacz, kochanie, przyszedł pan.
O, witamy, witamy.
O, witamy. Proszę częstować.
Mamy dużo jedzenia.
Nie ma problemu, damy radę.
Na święta to wie pan, im więcej ludzi, tym lepiej.
Tak. Kochanie, i reszta tutaj, pan komisarz, policjant przyszedł po coś, nie wiem po co.
Dzień dobry, podkomisarz Michał Turek. Witam serdecznie. Proszę, ile tutaj jest osób?
Tak?
1, 2, 3, 4, 5.
Tak, tak.
O nie, 7 osób tutaj, proszę wstać.
Nie, nie, ale tu, nie, tu jest 5, nie 7.
Proszę w tej chwili wstać i tutaj stajemy.
Nie, nie, ale my mieliśmy właśnie już wstać, tak?
Tutaj koleżanka w kajdanki zamknie. Idziemy do więzienia.
Nie, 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 nie.
Nie.
Toaletki dostaliśmy świąteczne.
O, dzięki! My też wam kupiliśmy.
O, też. <laughs> Jeszcze bombeczki, patrz, na choinkę. Dziękujemy. O, na czasie, maseczka.
O, na czasie prezent. Żel i płyn do dezynfekcji.
O, żal. Patrz, to jest test na covida.
Ale wy u nas podejrzewacie?
No, a ty, Justynko, to tam kiedy za mąż pójdziesz? No, aha. No patrz, nie?
My to się już szykujemy od roku i nic nie ma.
Nic nie ma. Nie, dobra, bo to wiecie, pierścionek, trzeba, miejsce. Gdzieś może na zaręczyny byśmy za granicę pojechali, co ty myślisz? To jest...
Ja bym chciała na Bali. On to jest taki kochany.
A.
Na pewno niedługo to zrobi. A widzieliście, co tam w polityce? Ja w ogóle nie wierzę w to. Oni wszystko wymyślają.
Ale jak możesz nie wierzyć, ludzie umierają.
To są aktorzy podstawieni.
Przecież masz tutaj lekarza z boku.
Lekarze też są podstawieni.
Józek jest podstawiony.
Tak. Jezu, ja już nie piję. Mam dość.
Jezu, ja też. A co wy w ogóle robicie na Sylwestra?
O właśnie.
Bo my na Bali w tym roku lecimy.
No, jedyna dobra rzecz w tym roku.
Tak, w końcu. Taki ten rok w ogóle nudny jakiś jest, nie?
No.
Nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje, tylko sobie, wiecie, odłożyliśmy i jedziemy, a wy?
No. O Jezu, a co wy robicie na Sylwestra? A w domu.
To tak jak my.
No, my też.
Ja to mam dosyć atrakcji już na ten rok.
Ja też najchętniej poszedł spać i żebym nie obudził się w tym kolejnym roku, bo to nie wiadomo, co przyniesie.
Tak, ale Marzenka, weź kichaj w tamtą stronę. Wiesz, to niebezpieczne.
No, to jest niehigieniczne. Ej, zobacz, co jest na górze. Moje tradycje.
To ty.
To wyślę dystans trochę, <laughs> ale zobacz, co jest na...
O, kto to zawiesił? Ale wiesz co mam?
Nie wiem. Ja też mam. Ale poczekaj, to jeszcze nie wszystko.
O, to jest dobry pomysł.
O!
To co, na zdrowie!
Na zdrówko! Wszystkiego najlepszego!
Chodź, tu dziadek też z nami się napi. <laughs> O.
To co, na drugą nóżkę?
Na drugą! To co? Pijemy?
Ej, ale metr ode mnie.
Ale tak. 1,50 m powinien być.
Nie dotykaj się, no zdróweczko.
Dobra. O.
Ale to było dezynfekowane?
All I want for Christmas is you.
It's you.
Ooh.
I to wszystko w tym filmie koniecznie.
COVID! Nie będziesz na świętach! Więc w dzisiejszym odcinku pozdrawiamy Kreatywna Girl. Proszę, przeczytaj.
Kreatywna girl. Jejku, kocham tą serię, waszą starą serię szkoły. Obejrzałam całą, niech następną lekcji będzie matematyka. Pozdrawiamy cię serdecznie, kochaniutka. I oczywiście będziemy teraz cały czas nagrywać tą serię, bo widzimy, że wam się podoba. A jeżeli ty chcesz być...
I matematyka jest już dodana.
Tak, więc wbijaj się na nią tutaj.
Tu gdzieś się wyświetli.
Jeżeli wy chcecie być pozdrowieni, to skomentujcie ten film hashtagiem święta.
Święta, albo może niech napiszą hashtag 2019 albo 2020.
Albo tak.
Który rok woleliście? Chyba wiemy, który rok będzie częściej.
La, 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 ten rok jest tak cool.
La, la, la. La. Żegnamy się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa.